A na serwisie pokażę Wam dzisiejszą pracę. Mamy tu trochę pod dachem. Jest niebieski, rozpołowiony. Jest ekspert. Jest czterdzieści dziewięćdziesiąt i słuchajcie, jest sześć trzysta czterdzieści Terus. czterdzieści dziewięćdziesiąt jako numer jeden. Coż tu się dzieje? Nowy traktor porozbierany. Dlaczego porozbierany? Aha, no bo tak, tutaj nie było fabrycznie pneumatyki. Klient sobie zażyczył, więc właśnie jest montowana. Już są etapy z grubsza zrobione. Dwie pary już widać, że jest. Jest i trzecia. Dobra, jeden obwód, dwa obwody, żeby było nowocześnie. Także tu numer jeden, zakładanie instalacji pneumatycznej. Numer dwa, ekspert. Ten właśnie ostatnio wydawany. Klient sobie zamarzył, że chce jeszcze przedni W O M, bo nie miał. Tu był, oczywiście dokładamy W O M. W O M już siedzi. Kwestia podłączeń elektronicznych zapewne. W środku doprowadzenie guzików do załączania, tak leży tam, widzę. Z nowym monitorem S T siedemset plus. Także tutaj mamy przedni W O M, Zuidberg, Zuidberg, Cudberg, różnie na niego mówią, holenderski, bardzo porządny, konkretny. I tu jeszcze będą koła wąskie, drugi komplet kół. Number trzy. Coż tu się stało? Jak sami widzicie, traktor rozpołowiony, problem ze skrzynią. Szczegółów nie powiem. Tak jak widać, jest gruba robota. No, niebieski się wysłużył, coś go zabolało, no i trzeba go naprawić. Widzę rama, podładowacz była. No, chłopaki się już dobrali, zapewne części już zamówione, czekamy, wsadzamy, uruchamiamy i ogień. Number cztery. Co to ma być? Pierwsza sztuka premierowa. Koła gdzie? A już mówię. Traktor sprzedany. Na życzenie klienta zmieniamy koła na szersze przednie. Z sześćset dwadzieścia R trzydzieści będą sześćset pięćdziesiąt R trzydzieści cztery. To, co powinien mieć do tych pięknych kapci. dziewięćset z tyłu, V F-y, Micheliny, Axio Biby, no petarda. Z przodu wjadą szerokie, kompatybilne. Za tydzień wydajemy to cacko. To tyle. Full service, cztery stanowiska, tam piąte też.
Zajęte, więc roboty popachy. Jak ktoś zainteresowany czymśkolwiek takim jak tu, co powiedziałem, robimy wszelaką naprawę, wszelakie przeglądy, dokładamy różne rzeczy. Skupiamy się głównie na grupie C N H, czyli Steyr, Case New Holland. Zapisujemy kalendarz. Przychodzi czas na wasz ciągnik, możemy go przywieźć, możemy go zrobić u was, co tylko chcecie. Zapraszamy serdecznie.